Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu z grą Half-Life Alyx. E, dzisiaj lecimy z kolejnym rozdziałem prawdopodobnie, to jest rozdział drugi. Mm. Jak widzimy, jesteśmy w naszym pociągu. The Quarantine Zone, no. Jeszcze nie ma co ukrywać.
Hello, Alyx? We might have a problem.
Mamy
Probably nothing to worry about, but...
bardzo aktualny temat.
Did the train stop? It stopped, didn't it?
Yeah, what happened?
Oh, it's jammed. When the Combine shut down the quarantine zone, they must have tightened security.
Which means
Yeah, you're nowhere near Fairview Junction. You're just outside the Q Z. And this is as far as we get by train.
that I'm headed on foot.
Good. I'll see if I can get you in some other way.
Okej, wskakujemy w takim razie. Hops! Uuu! Dzień dobry.
I got a dead zombie here. I, I thought the Combine sealed up the Q Z.
Oh, this one must have squirted out. I've heard they've had trouble with barnacle spores outside the containment area.
Dobra. Wygląda na trupa.
What about fellas like this?
Probably not a one-off then.
I doubt it.
A, no chodź tu do mnie. Hardcore. Heh. Dobra, rozejrzyjmy się w takim razie. Tam mam kolejnego trupa. Na zadku zombie. Uuu, a tam co jest? Nice. Okej, czy my coś tutaj znajdziemy? Chyba nie bardzo. Ale rozejrzeć się zawsze, zawsze warto. <clears throat> Dobra. Skorzystajmy z, z tego cheatu naszego do teleportacji. Okej. Okay. Uuu, a co tam mamy? Nice! Trochę amunicji. Mm, dwadzieścia sztuk, plus tutaj mamy chyba osiem. dziewięć, bo jeszcze jedna jest w tym. Nie w magazynku, tylko w...
Ah, would you look at that? Resin. And if there's resin around here, there should be a Combine fabricator.
załadowana.
Keep an eye out. We might be able to upgrade your firepower a bit.
Okej, ty mi nie wyglądasz na... na trupa, ale... Wow. <laughs> Znaczy na trupa wyglądasz, ale na zombie mi nie wyglądasz, więc... Interesujące. Ale kurde, przyklejony?
Przepraszam, bo będę... O nie, jednak jest ten zombie, bo ma takie długie yy, palce. I tak, no i widzimy tutaj, możemy sobie zobaczyć na głowę, że został ugryziony przez coś. Więc... Ciekawe, czy dam radę strzelić w szczura. Albo nawet nie chcę niego strzelać, tylko zrobimy inaczej. Fuck. <laughs> Chciałem złapać tą beczkę. A, dobra, gdzie nam szczur uciekł? A mielibyśmy kolejnego kolegę do zabawy. Okej. Czy coś tu ciekawego mamy? Chyba nie. Hmm. Chrupki zjedzone. O, interesujące. Jakieś szafy. Hmm. Nie do ruszenia za bardzo. Mhm. Hmm. Jakieś pudełko, ale nic tutaj nie ma z tego co widzę. Jakieś krzesełko.
Huh. I think I can reroute this with my multi-tool.
You what?
It's a tool with multiple functions, so, you know, multi-tool.
Multitool. Tu? Mhm. A, tutaj.
Alyx, that thing's incredible. You need an incredible brand name.
Mmm, ciekawe.
Something that really sells it.
Who am I gonna sell it to?
The Combine's not going to be here forever.
Uuu!
You should be thinking about the future, Alyx.
Włączyliśmy światło.
Well, how about I call it the Alyx?
Dobra.
Hmm. It's a little derivative of the Russells, but yeah, provisionally, sure.
Nice.
The Alyx.
Yeah.
Alyx.
Alyx.
A, nice.
Oh, a health station.
Yy, dobra, co my tu mamy? Uuu!
Russell, the Combine used these. Are they safe for people?
Uh, yeah, I use them all the time.
Are you sure?
Yeah, they're great.
<gasps>
Look, honestly, just pull the handle and put your hand.
Biedny robaczek.
Ow! Ow, ow, ow.
Okej. Hmm.
<sighs> Hey, you were right. These are great.
Interesujące. Bardzo interesujące. Eee, to chyba będziemy mogli jeszcze z tego skorzystać, bo teraz zostało tego soku z, te, z tego robala, z tego żuka. Sok z żuka, może być sok z żuka. Wszystkie konserwy zjedzone, cholera. Hmm. Zastanawiam się, czy w takich skrzynkach coś może być. O! Nice.
Hmm, a ciekawe czy... <laughs> O, o nie! Założyłem ten <laughs> wiatro na głowę. O fuck. Dobra. <laughs> Nie spodziewałem się tego naprawdę. Okej, ale możemy teraz bezpiecznie podejść do walki z, z przeciwnikami. O ile jakieś tutaj znajdziemy. <clears throat> Weźmy hełm. Tam kask. Tak, idealnie. Okej, no tu chyba mamy wszystko. Okej, to są niby ciężkie przedmioty, ale ja daję radę je tak spokojnie podnieść sam. Nie wiem, beczkę mam. Hmm. Ciekawie to wygląda, naprawdę bardzo ciekawie. Hmm, coś tu brzęczy. A, żarówka, dobra. Mhm. Nic. Nic. Chatka. U! Fuck, to było pełne. A tu co mamy? O. W pudełku. Chyba nic. No póki co udało mi się zrobić duży bałagan. Wszędzie. Aha, okej. A, o dobra, widzę teraz. Czyli jedną ręką, yy, jak podnosimy, damy radę podnieść, ale to tak będzie latać sobie w każdą stronę, więc trzeba użyć dwóch rąk. Co jest spoko. Hmm. Szkoda, że nie można tych książek otwierać i tam sobie przeczytać jakiś notatek czy coś. No fajne by było, nie? Mhm. Coś tu jeszcze mamy ciekawego? Chyba nie.
Oh, careful of that barnacle, Alyx.
O! Przeciwnicy! Okej, ciekawie. Masz, może pudełko ci bardziej zasmakuje.
Ble.
How'd you meet my dad, anyway? You guys worked together at Black Mesa, right?
Ej.
Yeah. Well, no. Tricky place to get a job at, actually. I interviewed at Black Mesa. They said try again in a year. I don't need to tell you what happened after that. Lucky break for me, really. Not a lot of survivors. Honestly, it's a miracle you and your dad got out of there.
Mhm. Kurde, szkoda, że tych napisów nie ma, ale no cóż. Yy, w menu widnieje yy, w opcjach, że napisy powinny być wyświetlane, wyświetlane i dla mnie, i dla spektorów, czyli, yy, czyli dla was, a no jak się okazuje, nie ma tych napisów. Dobra, to możemy sobie tak oszukać trochę. U. Mhm. Dobra, jest ich tu sporo. To się zajmiesz chyba tą. A jak damy mu takiego gościa, to co? Masz? Chcesz zjeść? Nie, no hełm mi zabrał, no co za typ. Hmm. No masz, nie mnie! Fuck. O, jeszcze się zżygał na mnie. Obrzydliwe. Dobra, trochę mi... O! A mi wypadło troszeczkę amunicji. Dobra, no to chyba musimy ich a, rozwalić. Ugh. Obrzydlistwo. O! Kolejny magazynek. Mhm. Może warto było wszystkich rozwalić? Hmm. Nie. Myślę, że nie ma co. Dobra, a gdzie wy jesteście? O, gdzieś w tą stronę? Tak, dobra. O. Kurde, no. Okej, sześćdziesiąt nabojów, dobrze, bardzo dobrze. Ewentualny jakiś większy tutaj e, skurczybyk jak się pojawi, to będziemy mogli sobie z nim jakoś poradzić. Okej. Okay.
Nice. <laughs> Nie spodziewałem się, że można takie rzeczy tu robić.
I take it the quarantine zone is behind this hatch?
Wow.
Yeah, yeah, that's where they keep it.
I'll look around for a control panel to open it up.
Hmm. Mm, dobra, poszukamy, ale to... Tutaj jest mur i prawdopodobnie, że quarantine zone, czyli my wchodzimy do niego, czy jesteśmy w nim? Ale chyba wchodzimy, nie? Tak mi się wydaje. No. Hmm, nice. Sporo tego, tych takich powiedzmy, to się nazywa jakiś, nie wiem, ee, tych takich
If I was the Combine, where would I put a control panel?
walców. Ej. Tutaj nic, tu mamy jakiegoś przyjemniaczka. Mhm. Mhm. Nice. Sporo tego. Dobra. Dobra, kolega wygląda na... na martwego. Uuu, e. Straszne. Dobra, zostawmy go. Hmm.
Oh, uh, do you need a minute?
No.
'Cause, uh, I mean, I could, I could pause the feed.
Uuu.
Just looking, Russ.
<laughs> No tak, bo on ma cały czas ten gdzieś podgląd e, na to, co robimy. Okej, jedenaście, wow, dał, całkiem, całkiem sporo udało się to zebrać. Ciekawe, czy coś się przegapiłem. E, dobra, pociśnijmy tutaj. Hyc. Mhm. Oho, mamy tutaj kolejnego trupa.
Oh. Ugh.
Hmm. Ech, dobra. Jezu, jak się szczerzy. Dobra.
Mm. Czemu się tak kleją? Ja tego nie rozumiem. Weird. Dobra, dam radę tu wejść jakoś? Tutaj dam radę jakoś wejść? Hmm. Dobra. Okej. <laughs> Hmm. Interesujące. Hmm. Hmm. Okay. B H P przede wszystkim. U, nice. Dobra. Jesteśmy w środku. Tak na wszelki wypadek. Gdyby chciał nas coś tutaj zabić. Okej, sprawdźmy najpierw tu. Okej, dobra. Hmm. Trochę po omacku, ale czy coś tu jest? Cholera. Przydałaby się latarka. Wtedy by nam to dużo, dużo mogło pomóc. Tu chyba nic nie ma. Ale tu mam jakieś szafki. Pierwsze co sprawdzimy to pudełko. Dobra. Nic tutaj nie ma. Nic. Nic. I ostatni. No proszę, mamy. Tak trzeba eksplorować świat, żeby znaleźć wszystko, co można znaleźć. A przynajmniej większość. Okej, to niepotrzebne. Cholera. Dobra, możemy to wkładać z obojętnie z której strony. Nice. Nic. Pusto. I w ostatniej... A, nie ma ostatniej. <laughs> Dobra. Tutaj nic ciekawego. Mhm. Tu nie damy rady otworzyć? Chyba nie.
No chodź tu. Okej, dobra. No elegancko powiem wam. Trochę ciemno, przydałaby się latarka, tak jak już mówiłem, ale myślę, że z czasem coś takiego dostaniemy. No i też przydałoby się coś, co, czy moglibyśmy... Okej, jest pan robaczek. No, da się zauważyć, tutaj schodzi ten cały e, płyn. Czy tam ten jego sok. Tu musimy chyba zrobić tak. Mhm. U. Okej, coś wygrałem? Nic? Okej, jeszcze raz. Czyli co, niebieskie do... Do niebieskiego. No dobra, gitara. No, takie ciekawe zagadki, takie zręcznościowe trochę.
You know, Russell, now that I'm walking into the quarantine zone, it just hit me. I don't know anything about the quarantine zone.
Well, actually, the word quarantine comes from the Italian quaranta giorni, uh, which means forty days, the period that all ships were required to be isolated before crew could go ashore during the Black Death.
All right. Cool.
That's the control panel. They've probably scrambled the circuit. But considering no one would be dumb enough to open the hatch, it shouldn't be too hard to put back.
Mhm. Czemu się nie odpalasz? Z jakiego powodu? A. U. O. <laughs> Nice. Aha, dobra. Łapię. Pan szczurek! Co on tu robi? O fuck, on jeszcze żyje chyba, nie? U. Uuu. Nice. Chociaż takie trochę fe. <laughs>
Ha ha! There we go, finally.
I'm gonna head in. How far is Fairview Junction?
You'll go through the old subway tunnels on your way to the train yard.
Have they started moving Dad yet?
I don't think so, which is good news, because we've still got time.
Oh, that's great.
Or bad news, because they've already killed him. And you don't need to move a corpse, you just bury it. Or burn it.
Okej.
You still there, Alyx?
Mm-hmm.
No, no proszę. I byśmy przegapili. Dobra, to co, wchodzimy na tą strefę kwarantanny, zobaczymy co tam ciekawego. Nice, ale to jest duże wszystko. Hmm, tam coś lata. Wow. Ale to dobrze wygląda.
Russell, are you seeing this?
Shit.
Whoa.
All right. Here we go.
Fuck. Ej, chodź, ej, chodź tu. <laughs> Ucieka nam. O, cię kręcę. Fuck. No co? Aj. Ciekawe. Ha. Elegancko. U. Amunicja, zawsze spoko. sto dziesięć, no nie no, elegancko. To jak coś się trafi do zastrzelenia, to zastrzelimy. Halo? Okej. Dobra, no to tutaj możemy chyba sobie zrobić ee, cięcie. Bo mamy loading screen, a i myślę, że tak, że to sobie to zostawimy. E, a więc cóż, dziękuję serdecznie za oglądanie. E, moment, gdzie wy jesteście? Tutaj. Dziękuję serdecznie za oglądanie i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Half-Life Alyx już za niedługo. Do zobaczenia. Hej, hej!